Cześć kochani. Lew za nami. Zostają nam kolejne znaki. Panieneczka. Tak jest. No, odbijam światło. Lecimy z panną. Panna na wrzesień. Panna na wrzesień. Hmm. Panna na wrzesień. Praca i finanse. Praca i finanse. Rycerz monet. Rodzina, dom, przyjaciele. Dziesiątka kielichów. Single. Królowa kielichów. Relacje partnerskie stałe. Trójka monet. Widzicie? Widzicie, ale słabo widzicie, to przesunę ciut, ciut. O, jest gitarka. E, co my tam dalej mieliśmy? Na co panienki powinny uwa-... Nie. Tpu, tpu, tpu. Co przychodzi nieoczekiwanego do panienek we wrześniu? Piątka kielichów. Na co panny powinny uważać? Sąd ostateczny. O. Wyniki podsumowania miesiąca dla panienek to jest Król Mieczy, energia ogólna na cały miesiąc, w jakiej będziecie energii, księżyc. No, dobra, tajemniczy. I lecimy. Jeśli chodzi o pracę i finanse, finanse, powolutku, małymi kroczkami, kochani, do celu, do stabilności. Wy się nigdzie nie spieszycie. Wy, kochani, jesteście zadowoleni, zadowoleni z podejmowanych wyborów. Ja mam wrażenie, że wy jesteście tutaj w jakiś sposób spełnieni. Cieszycie się, macie powód do radości. Także nie jest źle, wręcz przeciwnie. Hmm. Co więcej? Te panienki, które musiały zawalczyć, no, z jakąś stagnacją, kochani, z jakimś, z jakimś zawieszeniem, mam wrażenie, że bardzo mocno tutaj wezmą się do działań. Przeciążenie zakończy się. Myślę, że stabilizacja jak najbardziej. Nie ma się czego obawiać. Stąd jest zadowolenie. Tak jak mówię, malutkimi kroczkami będziecie sobie truchcikiem e, spełniać się, będziecie e, Ruszać naprzód. Jeśli chodzi o rodzinę, dom przyjaciół, no pełnia szczęścia, pełnia szczęścia, radości. Ale w ogóle ładna jest ta karta, aż wam, aż wam pokażę. Pełnia szczęścia, radości, spełnienia. No. Hmm. Ojej, oj. Jeżeli wcześniej panny martwiły się, zamartwiały się, płakały, rozpaczały, tęskniły, no, za kimś, martwiły się o kogoś, martwiły się o to, czy między wami dojdzie do jakiejś zgody, było jakieś nieporozumienie, to tutaj jednak wszystko wychodzi na dobre, kochani. Jest szczęśliwa rodzina, jesteście zadowoleni, do tej zgody dochodzi, no, troszeczkę umartwiania się, troszeczkę łez, ale jednak jest pojednanie yy, i jest wszystko dobrze. Chyba najkrótsze czytanie będziecie mieć z tego, co ja widzę. No. Hmm. Ha, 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 ha. Przede wszystkim panny, mam wrażenie, że hmm, realizują się w jakiś sposób, że próbują inwestować w jakieś rozmowy, próbują skorzystać z możliwości, żeby porozmawiać z kimś, czy jeśli chodzi o znajomych, czy to jeśli chodzi o domowników. Ja mam wrażenie, że gdzieś mogła relacja jakaś tam się zakończyć w jakiś sposób, no ale mimo wszystko panny będą próbowały jeszcze tutaj szybkimi działaniami, może nawet wkurzone na jakąś sytuację, będą próbowały rozwiązywać problemy, będą próbowały inwestować, inwestować. Będziecie korzystać z możliwości, żeby rozwikłać jakiś spór, jakiś konflikt i żeby uzdrowić sytuację. Może sytuacja z seniorem w rodzie, może też tak się zdarzyć. Natomiast wiara nie będzie Was opuszczać, kochani, zadowolenie przychodzi. Dla singli, kochani, co my mamy z tymi naszymi singlami? No, otwierają się panienki, otwierają serduszko. No, myślę, że... Hmm, Panny chcą, nie chcą budować na zgliszczach, chcą budować relacje na stabilnym gruncie. Myślę, że tutaj bardzo mocno, no, chcą przede wszystkim dać swoje uczucia i myślę, że są stawiane tutaj jakieś poprzeczki, są jakieś granice, warunki. Być może panny będą robiły jakąś selekcję. Mm, odnoszę wrażenie, że wszystkim, e, e, no, wszystkim osobom, które noszą obrączkę G P S-a na ręku, to będą tutaj stawiały mocne granice. Panny będą chciały budować tylko na stabilnym fundamencie. Myślę, że tutaj będą pokładały również dużo wiary w to, że, że te, że te warunki zostaną spełnione. Co więcej, myślę, że panny tutaj bardzo mocno będą próbowały podkusić, bardzo mocno będą się trzymały swojego planu, żeby tę równowagę w życiu zachować. Tak jakby panny nauczyły się na błędach, oceniły sytuację i wiedzą, co jest dla nich, a co nie. Okej. Jeśli chodzi o relacje stałe, relacje, związki partnerskie, kochani, jest tutaj współpraca jak najbardziej. Wy pracujecie nad tą relacją, miłość kwitnie. Pan jest kochający, pani jest gorąca, na to wygląda, ale... Mm, hmm, ale jesteście, że tak powiem, hmm, jesteście w spokoju, żyjecie w spokoju, żyjecie w harmonii, żyjecie w ciszy i współpracujecie. Wszystko jest piknie. Okej. Hmm. He, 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 he. Te osoby, które mm, dosyć długo czekały, aż się coś zadzieje, coś się wydarzy, aż ktoś powróci z emocjami, z uczuciami do waszego życia, że się skontaktuje, skomunikuje, że coś drgnie, bo była stagnacja, to ja mam wrażenie, że słuchacie się swojej intuicji, kochani, wy tutaj będziecie, wy tutaj przejmiecie stery, wy będziecie mocno kontrolować sytuację, doprowadzać do stabilności. Oczywiście multum uczuć i zadowolenia. Co przychodzi nieoczekiwanego do panienek? Hmm, słuchajcie, mleczko się rozleje. Co wam się tutaj popsuje? Przy czym? Hmm. Albo relacja z matką. Hmm.
No, jakieś plany waszej mamy. No, coś tutaj zacznie działać nie po waszej myśli. Ja myślę, że będzie tutaj próbowała realizować swoje plany. Może tutaj chodzić o kwestię stabilności, zakotwiczenia. Tutaj możecie próbować swoich sił, możecie próbować realizować swoje plany, natomiast tak jakby zepsuło się, będzie powód do płaczu. Powód do płaczu. Ja chcę zobaczyć konkretnie, o co tu kaman, bo mnie nie satysfakcjonuje to. No, ktoś tutaj się stanie zimny. Eee, ha, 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 ha. Jeżeli chodzi o matkę, jeżeli chodzi o seniorkę rodu, może to być babcia równie dobrze. No, ktoś tutaj... Hmm, ktoś tutaj stanie się chłodny, zimny, nieprzystępny. Ktoś tutaj... Hmm, ktoś tutaj będzie taki... No, ktoś będzie zamiast tej, tego ciepła, dobra i opiekuńczości, to tutaj się stanie zimny, oschły, nieprzystępny, słuchajcie. E, no, będzie tutaj taki powód do, do, do smutku, tak? Mm. Co więcej, co przychodzi niespodziewanego, kochani? Hmm. Hmm. Co przychodzi niespodziewanego? Trudności, trudności. Czemu ja to widzę? Trudności w dążeniu do sukcesu. Ktoś może się pojawić na waszej drodze toksyczny. Ktoś, kto ma diabła za skórą. Ktoś, kto mm, hmm, próbuje mieć pełną kontrolę nad sytuacją, ale nie jest osoba, to może być też teściowa. <laughs> No. Także ktoś, ktoś, kto nie życzy wam dobrze, ktoś, kto nie ma czystych intencji, no, ma szatańskie pomysły. To ja mam wrażenie, że tutaj jest, są trudności w dążeniu do celu, są trudności, są jakieś przeszkody przez tą, tę osobę, aby mm, zdobyć jakiś sukces, zwycięstwo. Być może tutaj chodzi o powrót do komunikacji. No, praca nad komunikacją, nad jakimiś zmianami w waszym życiu, kochani. Jakbyście... Hmm? Hmm.
Wy tak naprawdę, ktoś może wam tutaj wadzić, ale wy tak jakbyście, kochani, próbowali, tak jakbyście w końcu trzasnęli drzwiami i stwierdzili, a mam cię gdzieś, wychodzę stąd, nie interesują mnie jakieś twoje takie, e, jakieś takie zagrywki dziwne. No, chcecie coś zmienić. No, ciekawe rzeczy. Jeśli chodzi o to, na co panna uważać powinna, winna być, powinna. Hmm. Na co powinniście uważać, kochani? Oj, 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 ale brzydko, ale brzydko. Jakaś chęć zemsty? Jakaś sytuacja może wam się tutaj rozjaśnić, albo jakaś kwestia związana z, ze złamanym serduchem, albo ze zdradą, albo z zemstą, kochani. Brzydkie karty. Natomiast uważajcie na to, co odkryjecie, kochani. Nie podejmujcie ostatecznych decyzji. Jeżeli czujecie się w jakiś sposób zranieni, tak? Uważajcie, nie bądźcie zaślepieni. Może nie dostrzegacie wszystkiego. Walka, mm, walka i dążenie po trupach do celu może tylko przynieść ból. No. Kochani, mm, spróbujcie łapać równowagę, spróbujcie łapać równowagę, równowagę również w dawaniu i braniu, czyli między, między ludźmi, tak? Nie słuchajcie się swojego ego, nie próbujcie rządzić, nie próbujcie tutaj, um, no, nie próbujcie tutaj, że tak powiem, hmm, ciekawe. Jeżeli zarządzacie, jeżeli zarządzacie jakąś firmą, zarządzacie jakimś, jakimiś ludźmi, dzielcie porówno, kochani, dzielcie porówno. Mm. Dzielcie uczciwie i porówno. Hmm. No dobra. Jeśli chodzi, słuchajcie, a właśnie, no. Dobrze. Dzielcie, kochani, porówno. Okej. Bo być może to jest taki proces, w którym ktoś akurat czeka, aby wam się noga podwinęła, powinęła, podwinęła. Okej, jeśli chodzi o wyniki podsumowania miesiąca, słuchajcie, no, będziecie bardzo mocno analizować, będziecie w chłodnych energiach. Ja mam wrażenie, że macie wątpliwości. Hmm. Coś jakbyście wracali wspomnieniami dokładnie.
Co do tego właśnie dzielenia się z innymi osobami, albo chodzi o kwestie jakieś finansowe, albo o tę równowagę między, między ludźmi, o zachowanie równowagi w dawaniu i braniu. Tutaj, tutaj wspominacie jakieś prawdopodobnie, macie wątpliwości co do tego, czy są jakieś, czy e, podział był, e, czy podział był sprawiedliwy. Kochani, ja mam wrażenie, że tutaj bardzo mocno rozważacie jakąś strategię. No, że tutaj jesteście zimni, nieprzystępni i próbujecie rozważać, co dalej. Okej. Hmm. Myślę również, że patrzycie troszeczkę z innej perspektywy na problemy, na problemy, które są wokół Was i na to, jak je odcinać od siebie. Tak jakbyście, kochani, mieli głowę pełną pomysłów, żeby dążyć do zmian. Do zmian na Wasze szczęście. Jeśli chodzi o to, co przychodzi... Nie, zaraz. Dupa Jasiu. E, energia ogólna, energia ogólna. Hmm. Jesteście tajemniczy, drogie panny. Jesteście tajemniczy, tajemnicze. No, czujecie się niesprawiedliwie potraktowani, potraktowane. Ja mam wrażenie, że tutaj próbujecie mm, zainwestować przede wszystkim w rozwiązanie problemu. Myślę, że tutaj nauczyliście się, nauczycie się, będziecie się, kochani, uczyć. Przecież to we wrześniu. Będziecie się, kochani, uczyć, jak rozwiązywać problemy tak, żeby nie dostawać rykoszetem i żeby nie było jakiegoś przeciążenia psychicznego. Myślę, że będziecie tutaj tacy tajemniczy. Tajemniczy. Mm. Jakie ładne słówko. Co więcej, co więcej, mimo wszystko przeciążenie przy stabilności, przy kwestiach finansowych gdzieś może się zakończyć. Jeżeli odczuliście wcześniej, kochani, stratę, stratę w finansach, być może nierówno byliście potraktowani, to ja myślę, że to przeciążenie kończy się i jest taka stagnacja troszeczkę, ale też taka stabilność. Coś otrzymujecie, coś otrzymujecie, coś chcecie zachować dla siebie. A, dobra, już wiem. No, wy ten ciężar trzymaliście głęboko w sobie, kochani. Głęboko w sobie. Mm, patrzycie.
Na straty. Patrzycie na straty, ale... Hmm, ale wychodzicie z nich. No, wykorzystacie z szansy. Okej. Jeśli chodzi o emocje związane z pracą i fin... No kurdeż. Emocje, jakie będą Wam towarzyszyć, drogie panienki, we wrześniu, jeśli chodzi o pracę i finanse. Skruszony, pełen żalu, przepraszający, pokorny. A to ciekawe, a to ciekawe, bo wy powolutku będziecie dążyć do zadowolenia, do radości. Być może tutaj chodzi o uzdrowienie sytuacji, która była, tak? Jakieś wybory zostały dokonane i no, możecie czuć jakiś żal. Ok, jeśli chodzi o mm, dom, rodzinę, przyjaciół. Zestresowani, spięci, napięci, pod presją, tak jest, ale do pewnego czasu przychodzi przecież pełnia szczęścia. Możecie tutaj, y, może być troszeczkę gorąco. Jest stres, jest, są zmartwienia. Martwicie się, czy wszystko się dobrze ułoży. Jeśli chodzi o hmm, singli, single, drogie single, emocje wasze we wrześniu. Kreatywni, tak jest. Pomysłowi, twórczy, ekspresyjni, wystawiacie granice. Nie blokujecie się, ale selekcja jest. Otwieracie serducho, co dla stałych relacji par. Ciekawi, zainteresowani, zafascynowani, dociekliwi. No pewnie dociekliwi, co u drugiej osoby się dzieje. I mamy jednorożce. Co chcą powiedzieć jednorożce? Panieneczkom naszym. Jednorożce panieneczkom. Jednorożce, co chcą powiedzieć panienkom? Wolność. Bądź dziki, bądź wolny, wybierz wolność. Upomnij się o swoją niezależność. Si. I lecimy z pomysł. Już chyba późno, chyba druga w nocy. <laughs> Aż sobie sprawdzę, która. No, za dwie druga. Strzeliłam się jak mordę strzelił. Okej, lecimy. Myśli pozytywne chciały być dwie. Mamy dwie. Zwolnij i tańcz. No, to chyba ze sobą nie współpracują. Lecimy.
Pierwszą mamy tańcz. Ruszaj swoimi ślicznymi nóżkami i porusz swoim wspaniałym ciałem, poczuj muzykę i ciesz się życiem. Wypoć swoje modlitwy i wiru, wiruj w rytm swoich intencji. Każda komórka Twojego ciała będzie się radować. Ćwiczenia są równie ważne dla Twojego zdrowia, jak zdrowe odżywianie oraz przetwarzanie stresu i emocji. No właśnie gdzieś tutaj stres Wam będzie towarzyszyć, kochani. Coś tutaj z hajsem nie, Wam nie, nie pasuje. Możesz zakołysać biodrami sam, z przyjaciółmi lub z namiętnym partnerem. Wytańcz swoje wspaniałe serce. Ciap. A druga jest zwolnij. Zobaczymy. Kiedy wydaje się, że nasz świat wymyka się spod kontroli, łatwo jest zostać przytłoczonym. To dobry czas, aby rozpocząć codzienną medytację. Twój umysł jest najbardziej otwarty i podatny rano. Dlatego warto rozpocząć dzień od ćwiczeń centrów energetycznych. Pielęgnuj w sobie spokój i wiedz, że nie ma potrzeby, by się spieszyć. Pod koniec naszych dni nie będziemy już przejmować się listami spraw do załatwienia. Będziemy żałować, że nie kochaliśmy mocniej, żyliśmy bardziej i nie osiągnęliśmy spokoju. Nie zwlekaj, trochę zwolnij. Dokładnie, mój kot chyba też musi zwolnić, bo <laughs> spadł z łóżka, <laughs> jak spał. Ale, ale na cztery łapy daleko nie miał. Dobra, zaspańce dwa. Kochani, kończę oczywiście. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do lajków, zachęcam do subów oczywiście. Mm, trzymam wa-, za Was kciuki. Buziale. Pa, pa.